Panie ministrze, zrobił pan ogromne wrażenie na nas z prezesem Korwinem, naprawdę pańskie wystąpienie, mowa o ekspansji polskich przedsiębiorstw za granicę, pański głos jako adwokata dynamicznego rozwoju i wolności gospodarczej, powiadam, zrobiłby ogromne wrażenie, gdybyśmy się wcześniej nie doczytali, że to po prostu jest ustawa, która nie stąd z Warszawy wychodzi, tylko to jest implementacja jakiegoś kolejnego cholerstwa eurokołchozowego, które niewątpliwie ma jakiś tam haczyk, może nawet i panu nieznany, skoro zostało to ustawodawstwo rozłożone na raty. Przecież myśmy dziś głosowali i na tym posiedzeniu procedowali już jedną ustawę dotyczącą tych przekształceń, fuzji bądź podziałów transgranicznych. I dlaczego to nie mogliśmy w jedną debatę tego ująć? Druk 3184, 194 IA. I to już przegłosowaliśmy, a teraz głosujemy następną ustawę, której procedowaniu towarzyszy ta sama retoryka. Co nie jest zakazane, powinno być dozwolone, prawda? Więc po co z wielką pompą pozwalać przedsiębiorcom na przejawienie przedsiębiorczości, co jest generalnie, jak im władza ludowa za bardzo nie przeszkadza. To jest właśnie ich cel, to jest ich zajęcie, w tym się specjalizują. I panie ministrze, jeżeli ustawą przyjętą tu w Warszawie mielibyśmy rzucić na kolana gospodarki innych państw, no to już nawet to już nie byłaby myśl państwowa, tylko byłaby to myśl mocarstwowa, więc pańska organizacja, partia polityczna powinna znowu zmienić kryptonim na Mocpol, prawda? Mocarstwowa Polska. No niestety to tak nie działa i to, co my sobie tutaj przegłosujemy, nie będzie miało większego wpływu na to, co tam narody ościenne albo i dalsze. Dalibóg, musi być w tym jakiś kruczek, że z wielkimi fanfarami ma się tutaj zezwolić na coś, co jeżeli będzie rodziło perspektywy zysku, no to przedsiębiorca i tak się na to zdecyduje. Z ostrożności procesowej zatem, panie ministrze, zgłaszam wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu, po to, żebyśmy mieli czas jeszcze doczytać się, jakie tam lub czasopisma Unia Europejska w tym projekcie nam zaproponowała.